Josh, are you crazy?
Hej, mordo, hej, nic na widoku, zrobimy siano, kurwy będą w szoku. Hej, i dupa tak wielka, że kurwa nie potrafię oderwać wzroku. Hej, nie będę z tym czekał do późna, jeśli ona teraz jest gotów. Hej, ja też jestem gotów, hej, ale nie powiem I love you. Hej, nie powiem I love you, ja nie powiem nic. Dupa do góry, no i głowę schyl. Ziomek mi doradzi, jak wyszedł mi mix. Ziomek trzyma kciuki, żebym wszedł na szczyt. Hej. Trochę odleciałem, ten bas jest tak mocny, że rozjebał skałę. Jej dupa jest wielka, kładę na do łapę, a drugą na mapę, żeby iść do celu. Dojdę tam z ziomami, chociaż jest nas wielu. Ty dojdziesz do kurwa drogiego hotelu, tyle że za rękę z tą kurwą z burdelu. <laughs> Co nawet ci nie daje, nie moja sprawa, więc mam wyjebane. Ona mi mówi, że fajny zegarek, nie wiem na chuj przyszła, więc chuja dostanie. Nic na widoku, zrobimy siano, kurwy będą w szoku. Hej. I dupa tak wielka, że kurwa nie potrafię oderwać wzroku. Hej. Nie będę z tym czekał do późna, jeśli ona teraz jest gotów. Hej. Ja też jestem gotów, hej, ale nie powiem I love you. Hej. Nic na widoku, zrobimy siano, kurwy będą w szoku. Hej. I dupa tak wielka, że kurwa nie potrafię oderwać wzroku. Hej. Nie będę z tym czekał do późna, jeśli ona teraz jest gotów. Hej. Ja też jestem gotów, hej, ale nie powiem I love you. Hej.